Witam, cześć, z tej strony Royal, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku mam do was wielkie pytanie. Czy chcecie karierę Yeni Malatyasporem? Dlaczego Yeni Malatyaspor? Ponieważ mają minus czterdzieści dwa punkty w trzeciej lidze tureckiej. Kadrę mają niekompletną. Yy, mieli do pewnego momentu. Słabą, a jeszcze kilka lat temu grali w Ekstraklasie. Czy chcecie? Oczywiście nie zrobię tego bez edytora, yy, bo bez edytora to byłoby awykonalne. Nie ściągnąłbym nawet części tych zawodników. Ale czy chcecie do karierę właśnie Yeni Malatyasporem? Będziemy używać edytora, ale przy minus czterdziestu dwóch punktach to, to nie ma sensu nawet próbować bez, bo i tak się najpewniej nie utrzymamy. No na pewno się nie utrzymamy. Kogo oszukujemy? Liga turecka, trzecia liga turecka, trzy zespoły spadają, tylko jeden awansuje. Niestety tylko jeden awansuje, co jest bardzo bolesne, przykre, niezbyt ciekawe. W drugiej grupie nie ma takiego czegoś, ale czy chcecie tą karierę Yeni Malatyasporem? To jest klucz. Może jeszcze Adana Demirspor, ale Adana... Adana Demirspor... No Adana gra na zapleczu. Adanę jeszcze da się odratować, bo tylko minus osiemnaście punktów mają. A klub z Yeni Malatyasporu jest trudny do wyciągnięcia z opresji. Jak chcecie tą serię, to zostawcie łapkę w górę. Seria będzie się pojawiała przez ferie. Będziemy co jakiś czas ją wrzucać. Jeszcze pomyślę, czy ją zaczynać, czy nie. Ale zdecyduję się pomiędzy Yeni Malatyasporem a Adaną Demirspor. Dzięki za oglądanie. Dawajcie swoje typy w komentarzach.